Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. Tajemnica działania zła w naszym życiu rzeczywiście jest, można powiedzieć, perfidna, bo zło jest perfidne. I kiedy szukamy przyczyn, dlaczego jakaś wada, nałóg nam towarzyszą, szukamy, próbujemy dociec, może nas to zgubić i zaczniemy zajmować się rzeczami, które zupełnie nam są do tego niepotrzebne. My nie mamy przejmować się złem, oczywiście mamy nad nim pracować, walczyć, ale przede wszystkim mamy dbać o to, by dobro w nas wzrastało. A niektóre wady być może będą nam towarzyszyły i całe życie, ale mają nas przez to, można powiedzieć, wzmacniać, dawać pole do popisu, by pycha w nas nie wzrosła, a mamy zajmować się przede wszystkim wzrostem dobra w naszym życiu. Teraz chociażby jesteśmy świadkami tego, co dzieje się na polach przy okazji burz. Ktoś mi tak pięknie tłumaczył, że wszyscy dzisiaj chcą mieć wspaniałe pola, tylko żeby rosło zboże, dlatego wylewają wiele różnych środków chemicznych, żeby tam chwasty nie rosły. I te pola są przepiękne, rzeczywiście same piękne kłosy, zboża, wszystko. Problem jest, kiedy nagle pojawia się wiatr, burza, wtedy nagle te zboża kładą się i dzisiaj jesteśmy tego świadkami, aż przykro patrzeć, jak się jedzie, jak prawie wszędzie te zboża są położone przez gwałtowne wiatry i burze. Ale właśnie ktoś mi tłumaczył, że gdyby wśród nich rosły chwasty, osty, chabry, wszystkie te inne chebzie, one wzmacniają zboże i pozwala, nie pozwalają, żeby się to zboże położyło. Jakbyśmy popatrzyli na łąkę, wszystkie chwasty stoją równo, a zboża leżą. Także coś trzeba wybrać, nie? Że w zasadzie ten chwast w jakiś sposób też poniekąd pomaga, poniekąd pomaga. Znam też ludzi, którzy uprawiają ogródki działkowe i wyrywają chwasty do pewnego momentu, kiedy już te warzywa jakieś tak mają jakąś wielkość, nie wiem jaką, przestają pylić chwasty i zostawiają je. Tłumaczyli mi, że wtedy każde warzywo walczy o życie, żeby chwasty nie wybujały i wtedy rosną bardziej dorodne, większe, szybciej rosną, bo jest konkurencja, jest konkurencja. Oczywiście przekładając to teraz to na życie duchowe, nie możemy pielęgnować wad, nie możemy sobie odpuścić, że jakaś wada w nas jest. To mamy iść do konfesjonału, zrzucać, wyspowiadać się, zamykać temat, ale cały czas dać wzrost dobru, które w nas jest. Zawsze podziwiam anonimowych alkoholików, którzy nigdy nie mówią, że wyzdrowieli, zawsze mówią, że są alkoholikami i zawsze są czujni i robią wszystko, żeby ten chwast na nowo nie wzrósł, żeby nie wybujał. Mają świadomość obecności zła w swoim życiu. Są czujni, ale przede wszystkim teraz po wyzwoleniu, po tym jak udaje im się nie pić, starają się czynić jak najwięcej dobra, po to, by zło im nie zabrało sił, gdyby nagle chwast znowu zaczął rosnąć. Obyśmy my tak byli czujni, za bardzo nie przejmowali się wadami, przynosili je do konfesjonału, z żalem w sercu spowiadali, wypłakali, ale przede wszystkim byśmy dbali o wzrost dobra w naszym życiu.